Witajcie moi kochani. Mamy wtorek, 22 grudzień roku pańskiego 2020. I to, co widzicie przed sobą, to jest zielone wiaderko. Ono będzie mi dzisiaj potrzebne, bo podejmuję dzisiaj misję specjalną. Tak jak prezydent Stanów Zjednoczonych na święto Dziękczynienia daruje życie jednemu indykowi, ja z okazji święta Bożego Narodzenia zamierzam darować życie karpiowi. I to nawet pójdę dalej niż prezydent Stanów Zjednoczonych, który daruje życie jednemu indykowi. Ja postaram się darować życie dwóm karpiom. No niestety, prezydent Stanów Zjednoczonych to jest wielka szyszka na tej choince naszej ziemi. I jemu przywożą tego indyka, który on pogłaszcze i sobie tam pochodzi po trawniku przed Białym Domem. Ja, żeby darować życie karpiom, przyjechałem do hipermarketu i teraz będę szedł z tym wiaderkiem, żeby je kupić. Spróbuję tam coś nagrać, jak mi pozwolą, a jak nie, to będę nagrywał już po wyjściu. No, taki jest los karpia, jak nie zostanie uratowany. Tu widzimy basen z karpiami. Pływają tam w małej ilości wody. Napowietrzane są za to, dlatego taka piana jest. Cena za kilogram karpia. A tu te, co nie przeżyły, wypatroszone już. No, tu się kłębią, a część jest pokaleczonych. Woda jest ze krwią. No moi kochani, wyszedłem z supermarketu. Nie będę ukrywał, to to supermarket Carrefour, bo tylko w nim tu karpie żywe są w ofercie. I sprzedawca nie zgodził się sprzedać mi żywych karpi, nalać trochę wody. Ma nakaz tylko tłuc je młotkiem za parawanem i świeżo ubite sprzedawać. Ale jak mówią słowa piosenki, zuch się nie poddaje. Powiedział mi, że na rynku w Mińsku Mazowieckim podobnie sprzedają żywe karpie ludziom do wody, do domu. I tam udaje się z dalszą misją. A kochani, szybko pokazuję, bo mają mało wody. Jeden to w ogóle z wody wystaje. Dwa karpie jeszcze. Wysępiłem kilka karasków i jednego okonka. A tu wam pokażę, patrzcie.
Dziesiątki drzewek. 2 dni do świąt, praktycznie dzień. Większość to pójdzie na zmarnowanie. Tylko po to rosły, żeby je uciąć i wyrzucić albo spalić. Zastanówcie się nad tym. Tu, kochani, są ryby, które zakupiłem, no trochę drożej niż w Carrefourze, no ale trudno. Zainwestowałem, żeby je uratować. O, dwa karpie, trzy karaski, jeden okonek, a to ich nowy dom. Moja sadzawka, ale tam muszę zejść, bo nie będę ich rzucał, bo wrzucając by się poobijały, bym ich pozabijał zamiast uratować. Tam zejdę, już przybył mój asystent, poda mi te ryby i będę je tam wypuszczał. Jesteśmy, kochani, nad wodą, nad sadzawką. Zwalniam maszynę losującą. Pierwszy gruby karp wylosowany. Płyń po morzach i oceanach. Poszedł, tylko smuga mułu po nim została. Maszyna losująca losuje drugiego karpia, mniejszego. Płyń po morzach i oceanach. Poszedł do wody. Tu karasek, ten trochę taki trochę poobijany, no ale ma szansę przeżyć. Tu malutki karaseczek. O, dołączy do statka, bo tu już mamy kilka karasków, kilka uklejek. Będzie i raźniej. Tu trzeci karasek. Poszedł w wodę. O, i tu piękny, młodziutki okonek. Płyń po morzach i oceanach. Odżywiaj się tu larwami komarów. 6 ryb uratowanych, darowane mają życie. Nie mówię, że na zawsze, bo jakby tu się rozmnożyły bardzo i wtedy będę odławiał. Ale karpie te, które tu wpuściłem, mają 2 lata, góra 3. Karp informuje wszystkich, że osiąga dojrzałość płciową najszybciej po 5-6 latach, czyli to młodzieńcy zostali wpuszczeni lub młode, tak, karpijki, nie wiem jak to odmienić. To samo z karaskami i okonkiem. Także tu mają szansę jeszcze parę lat długich pożyć. Nie jest to wielki akwen, ale częściowo już zarósł tu robactwa różnych obrzeżków, komarów, larw. Mnóstwo jest całe.
A pszenicę też mam okory żywię, jak będę widział, że pływają głodne, to też mogę namoczyć trochę i tu ich dożywiać co jakiś czas. I tym kończymy transmisję z przedświątecznego darowania życia dwóm karpiom, trzem karasiom, jednemu okonkowi. Dziękuję za oglądanie. Proszę o lajki, komentarze, suby. Trzymajcie się ciepło, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. No ale jak znam siebie, to coś tam będę jeszcze w międzyczasie puszczał, nawet i w święta.